Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawsro, to jest kolejny odcinek naszej serii Próby przetrwania w dayz. I dzisiaj udamy się chyba na lotnisko. Na razie pokażę wam, gdzie jestem. Jestem nad Starym Soborem, dokładnie gdzieś w tym miejscu. I żeby dojść do lotniska, musimy udać się w stronę północno-zachodnią. Tak więc w tą stronę sobie ruszymy. A nie jest to daleko, więc nie zajmie to zbyt długo czasu. Tak więc wyruszmy. Im szybciej, tym będzie lepiej. Jak ostatnio pamiętacie, spotkałem tutaj gracza. No i to podwyższyło moją czujność i teraz bardziej wypatruję graczy. Tutaj jest zombie. Nie wiem, czy ja już powinienem je respić. Coś mi się nie wydaje. Ale to całkiem możliwe w sumie. Dobra, bądźmy czujni po prostu. Może coś wypatrzę. Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Tam ktoś jest, czy mi się wydaje? Nie, chyba mi się wydaje tylko. Mam nadzieję. Nie, coś tam leży, ale to naboje jakieś ten. Zobaczę jeszcze tam. Czy coś widać od Starego Soboru? Upewnię się. Namiot jakiś tam stoi. Ale już raczej nie będę go patrzył, bo to jest pewnie jakaś podpucha. Albo coś w tym stylu. Dobra, nieważne. W sumie idę już sobie, ruszę na to lotnisko. Może tam kogoś spotkam w ostateczności. Ale najpierw sobie coś oszamę. Mam tu szamy jeszcze trochę, więc zrobiłem sobie zapasy na początku. Wypiję sobie Mountain Dew, a co? Jestem bogaty. Błąd jak zwykle. Mięcho mamy. A w sumie mogłem sobie zjeść jakąś konserwę, a nie coś z puszki. Bo tak to się może przydać do uzupełnienia krwi. No ale dobra. W sumie nie jest to takie ważne. I tak, idę w dobrym kierunku. No prawie. No dobra, w tą w sumie będzie dobrze. Więc już żeśmy wyruszyli. Powinniśmy być, nie wiem, za jakieś 10-5 minut może. Wow, a tam co? Ho. A? A, jakiś kamień. Dobra, jeszcze popatrzę tutaj.
Na tą linię lasu od Starego Soboru. Bo tam ludzie często się przemieszczają tędy, no, ale nic nie widać. Więc okej. Ten zombie ciągle tam jest. Odejdę jeszcze trochę i zobaczę, czy wtedy będzie. Jak będzie, to znaczy, że ktoś tam jest. Do cholery. Dobra. Idę sobie do tych choinek i... Ej, no co ten zombie? Nie przesadza zbytnio? Ja już jestem daleko od kurde ambony. On ciągle łazi. To jest bardzo, bardzo, bardzo dziwne. Jeszcze się upewnię, no kurde. To nie jest możliwe, żebym od respienia się zombiaków jest jakieś 150 metrów. A ja już jestem chyba dalej. Dobra, na wszelki wypadek jeszcze pójdę. Pójdę jeszcze troszkę dalej. Tamte drzewa gdzieś. I wtedy już będę miał pewność, że nikt mi nie siedzi na ogonie. No znikaj, dziadu. No kurde, tam ktoś jest. <laughs> Tam ktoś jest. Koło ambonki. Pięknej, kochanej. Byle nie snajper. Tylko o to proszę Boga w tym momencie. Bo snajper by mnie udupił na bank. Oczywiście jakby założył dobrą poprawkę. To też nie mam pewności. Kurde, tutaj jest górka pieprzona. Dobra, stąd chyba zobaczę tego zombiaczka. Zombiaczku, jesteś tam? No, krzaki ciągle jakieś. What the fuck, on tam biega dalej. Tam ktoś siedzi koło tej ambony, do cholery. Kurde, gdzie? Ja nic tu. Aaaa! Krzaki mnie atakują. Ja pierdziu. Dobra, jeszcze muszę się Upewnić. Dobra, walić to zostawiam go z tyłu. Mam nadzieję, że nie będzie mnie śledził czy coś w tym stylu. Dobra. Ruszamy już po raz trzeci chyba. Ciągle musiałem się oczywiście odwracać. No ale cóż, strzał w dupsko nie jest zbyt fajną rzeczą. Oj, widać mnie teraz jak na... Kurde, na patelni. O, co tam było? Liść? Ornat liść. Dobra. Już się nie odwracam, już się nie odwracam. Okidoki. Ciekawe, jak mnie widzą moi przeciwnicy, bo jak jeśli mamy strój, tak jak ja teraz mam brązową kamizelkę, tam niebieskie rękawy, to nie każdy gracz widzi mnie tak samo. <clears throat> Wiem to z doświadczenia, grając z klanem. Fajnie, jakby mnie widzieli na czarno, to jest najlepszy site. Kurde, dobrze, ile chyba tam jest płot już, z tego co wiem. Tak, najpierw bym chciał zwiedzić remizę, później baraki, albo odwrotnie. Jeszcze nie wiem. Zobaczę się w ogóle, czy ktoś jeszcze będzie tam. Jakby ktoś był, to mógłbym się na remizie gdzieś tam zaczaić. No i pościągać kogoś, jak ktoś tam wejdzie, czy coś. Taki mam plan ogólnie, ale czy to wypali, to nie wiem. Ja wiem, ile tam jest, jakieś 800 metrów. Coś koło tego. Na oko patrzę. Właśnie, chciałem znowu tam... Chciałem znaleźć snajperkę w namiotach w Starym Soborze, no ale nie miałem możliwości, bo i tak nic z nich nie było. Bo jak wiadomo, tamten ziomek, którego widziałem, łaził potem. No i dość szybko to opuścił, bo jak widać było, nic nie znalazł. Więc ja nie miałem tam czego szukać, a teraz to nie będę się wracał tam przecież. Byle do przodu. To jest moja dewiza na życie w DayZ. <laughs> Helikopterów nie ma żadnych? Nie ma chyba. Tutaj patrzę, czy są jakieś kropeczki, czy nie ma. Ale czysto widać. Na razie. <clears throat> Ruski jak spamują na czacie, kurde. RU2 to jest serwer chyba. Oh yes. Zobaczę, ile ja mam. Jestem 79 w klasyfikacji. 13 zombie zabiłem. Wow, nice. Very nice. Gram już chyba ze 3 godziny albo i więcej tą postacią. To jest dość mało jak na razie, jakbym chciał przynajmniej tak z 10 godzinek to pograć. Albo i więcej. Jakbym przeżył tak miesiąc, to by był mój rekord, bo chyba najwięcej przeżyłem 14 dni. No i jak zwykle zginąłem jakąś haniebną śmiercią. Wypadek jakiś mnie spotkał. Czy coś takiego. Dobra, już powinno być widać płot za chwilę. Nie wiem dokładnie, z której strony lotniska wyjdę, bo jak wiadomo, on jest podzielony na takie jakieś dziwne sektory. Ja sobie tak go dzielę. Mamy baraki z tyłu, dwa pasy startowe, na których dość łatwo sprzątnąć ziomka jakiegoś, nawet w biegu. No i mamy te, ile tam mamy tych hangarów? Mamy hangarów 6, tak więc mamy 6 hangarów, remizę i jeszcze jedne baraki. No i zawsze nie wiem, od której strony zacząć, czy najpierw od tych pierwszych baraków po drugiej stronie, czy od tych koło remizy. Tutaj wyjdę od strony remizy, tak więc chyba pójdę właśnie od tej mańki. I cóż, na serwerze jest dużo graczy, więc nie wiem, czy coś będzie ciekawego w tych barakach, aczkolwiek sprawdzę to. Jeśli kogoś wypatrzę, to oczywiście będę sobie leżał czy coś. Oczywiście kampił, jak to zwykle ja robię. Bo przecież... Aj, serwer restart, kurde, 5 minut. Fuck this shit. Dobra, będę musiał zmienić serwer, ale ważne jest to, że doszedłem sobie w końcu do lotniska. Tak więc dobra, zmieniam serwer i wracamy za chwilkę. Jeszcze się tu gdzieś podczołgam, żeby mnie tak nie było widać. Dobra. Tak więc ZW. Dobra, serwer zmieniony. Tak więc ruszamy dalej. Teraz mam jakieś czarne wdzianko. O to mi chodziło, ale nie wiem <laughs> teraz, jak inni mnie widzą. No ale dobra, nic. Wchodzimy na teren lotniska. Zobaczymy, co nas tam czeka. Na serwerze tym jest nieco mniej graczy, ale Ale myślę, że też nie będzie zbyt przyjemnie. Bo mogę tu... Oczywiście, że mogę tu kogoś spotkać, bo to jest w końcu lotnisko, nie? Dobra. Dziura jest. Tutaj. What the fuck? Zombie tam już chodzą? Holy shit. Ktoś tam musi być. No przecież 150 metrów to nie jest. Ło. Oh my god. To jest ogień. Ja myślałem, że kurde... Myślałem, że jest takie niebo jakieś czerwone, a tu ogień się tak żarzył, rąbaniec. I kolejny, kurde, jakiś wybuch blisko mnie, no. Dobra, zobaczmy, co się stało w takim razie. Pewnie śmigłowiec jakiś. Chociaż mógł być to jakiś również pojazd, no ale wątpię, chyba to jest śmigłowiec. Dobra, tutaj ktoś, kurde, był. You are infected. <laughs> Ale ziomki sobie piszą na tym czacie. Dobra. What the fuck. Coś jest? Coś mam, jakieś picie. Przyda się oczywiście. O, magazynek do tego. To jeszcze jakieś nieskombinowane i to wszystko. Dobra, a tu ktoś chyba był, no bez kitu. Zombie już były przy bramie. Dobra, muszę zająć jakieś sensowne stanowisko, wiecie? Bo tutaj jednak jest łatwo zobaczyć kogoś. Dużo tutaj snajpiłem i wiem, co mówię. <clears throat> Zwłaszcza właśnie po tej... O kurde. What the fuck. Nie, nie widać przez ten ogień wszystkiego. Oj, coś mi się zdaje, że to będzie ostatnie miejsce, które odwiedzę. Wow, co to jest? God damn it, ale się pali. Dobra. Nie widać nikogo. Aha, hangary tutaj są. No okej. Czy widać zombie jakieś?
No, tutaj za bardzo nic nie widać. Więc ruszmy dalej. O kurde, tutaj to się... Nie ma już drzew takich choinkowych. O, jest zombie. Nie wiem, czy to przeze mnie, czy nie przeze mnie, ale... Wejdźmy sobie troszkę. Cholera, ale się pali. Dobra, jeszcze tutaj. Po tamtej stronie, tam gdzie teraz patrzę, powinni być snajperzy, jeśli w ogóle jacyś są. Więc... Myślałem, że tam ktoś kampi na tej wieży, ale tam widać wszystkich od razu. Dobra, tutaj sobie zobaczę. Co to było do cholery, że się tak pali? What the fuck is that? Czy to jest okręt? Ja pierdzielę, gdzie ja przyszedłem na jakiś serwer? Co tu się dzieje? Ja nie mogę. Dobra, nic, pójdę sobie z tamtej strony. Aha, tak więc na środku lotniska pali się jakiś okręt. Więc to nie moja wina. <laughs> Ale zrzut. <laughs> Pomyślałbym o wszystkim, no ale nie o okręcie, no bez jaj. <laughs> Cholera. Dobra, nie wiem, czy iść do tych hangarów, czy nie, ale... Ale cholera, no to jest okręt. Jak on się tu znalazł? To jest niemożliwe przecież. Admin się bawił, czy cheater jakiś, nie wiem. My god. Tam coś jest? Nie, myślałem, że coś widziałem. Oh my god. Aaaa! What the fuck? Ech. Zabity przez hakera. Ja pierdolę, co za głupi chuj. I widzicie, jak tu jest... Nie, pierdziela, nie gram na razie w DayZ. Jebać to. Po prostu jebać to. Jak mam grać z takimi ludźmi, hakerami pierdzielonymi, to... Dziękuję bardzo, ale w DayZ mnie długo nie zobaczycie. Następną serię, jaką będę grał zamiast DayZ na razie, to będzie Just Cause 2. Takie luźne gameplaye. Coś takiego podchodzące pod let's play, ale niekoniecznie. Tak więc Just Cause 2 teraz będzie na moim kanale i Battlefield. No i oczywiście Walking Dead, jeśli wyjdzie spolszczenie. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka ostatniego niestety naszej serii Próby Przetrwania. Trzymajcie się, no i może do następnych kiedyś.